Witam was w jedenastym odcinku y, naszego Zagrajmy Sniper Elite. Będzie to kontynuacja pierwszego rozdziału, a mianowicie będziemy musieli zniszczyć stację paliw i stacjonującego tam głównodowodzącego oddziałami N K W D w Berlinie yy, oficera, yy, który przyjedzie pociągiem. Najpierw jednak myślę, że tę misję podzielę na dwie części. Ona wcale nie jest taka... Czy nie, na pozór, na pozór może się wydawać trudna, ale tak w rzeczywistości wcale taka nie jest. Gleba. Pierwszym celem będzie tam zlikwidowanie tego żołnierza i jeszcze jednego, który będzie tam po prawej, po lewej. Będziemy się oczywiście musieli tam przedostać, żeby nas nikt nie zauważył. Co wcale nie może się nie wydawać takie łatwe. Ja się może położę, będę, będę go lepiej widział. O. O, może teraz mi się uda. O, udało mi się. Będzie headshot. Tutaj teraz muszę, będę musiał trochę bardziej uważać. O, tam jest następny żołnierz. Mhm. O, może też zdejmę. Kurde, tutaj już mam za wysoki ten. Ale się udało przynajmniej. O, dostał w szyję. W tętnicę właściwie, więc... Więc nic się... Właściwie, kurde, tutaj jest lampa. Chyba się nic nie stało, ale tutaj już będę musiał iść po cichaczu. Nie chciałbym, żeby mnie zobaczył tam. Tutaj powinien być też jakiś niby żołnierz. Wow. Kurde. Tak, tutaj był żołnierz. Wstawaj, co ty robisz? No. Właśnie. O. Właśnie, kurde. Jak mnie... Mówię. To wcale nie jest na pozór łatwa misja. Dobra, ja go schowam. O, o, szybko. Ja go schowam tutaj, tak nikt mnie nie zobaczy, bo też nikogo nie ma. O. No.
Teraz będę musiał tutaj trochę z kolei uważać, żeby wyeliminować tego patrolującego żołnierza tutaj. Co wcale nie jest też łatwe. Bo ma nas w końcu nie zau... O, już myślałem, że on tam jest. On ma nas nie zauważyć, a... Ło! On jest tutaj. Och, fuck. No dobra, chodź tu. No! Tak szczerze mówiąc, nie udało mi się tak ładnie, cicho go załatwić, no ale... Tam chodzi. Dobra. Teraz mam podłożyć ten dynamit. Na szczęście to jest obojętne na jaki czas. No. A ten tamten gdzie się patrzy? Aha, tamten się patrzy. W sumie jakbym no... Jakbym tutaj w może przebiegł, to tamten na strażnicy by mnie może nie zauważył. Bo tą, bo... Muszę podłożyć bombę z kolei teraz tutaj. No. No ja bym tak chciał, teraz muszę to... No, powiedzmy, że go...
Я больше не могу.
Co? Szybko podnoś go. Zaraz przyjdzie tu ten dowódca. Co tu odwalasz? Dobra, tutaj go położę, bo on tutaj nie, nie przyjdzie. O kurde. Szybko. Nie, nie, żeby mnie nie zobaczył. Tutaj też nie mogę, nie no, tutaj go muszę po... Nie wiem, tutaj go położę.
Właśnie może ja się uleczę. Tak, będę musiał tego zręcznie wypatrywać, chyba że już będzie w środku, to co by było takie... Dobra, wiecie co, ja przerwę nagrywanie, jak już, be, jak już będzie w środku, bo on tu będzie szedł długo tymi korytarzami, jak już będzie w środku i, i będzie go trzeba zlikwidować, to włączę z powrotem. No. Tylko mi czas na nim zejdzie. O, to do, do zobaczenia. Cóż, właściwie niedługo po tym, jakżem skończył nagrywać, on właściwie już szedł. No, to on, kurde, jaki gbur. Jaka twarz. No, ładniejsi są oficerowie niemieccy. Chociaż tamci są z kolei starsi od tych. O, dobra, dobra. Tą książeczkę trzeba zdobyć. Dobra, i teraz robimy.
Прочесать территорию.
Dobra. Dobra. Zdobądź. O, dobrze, już, już to wziąłem. Tak, widzicie, musiałem zdobyć tą książeczkę. Teraz szybko, ewakuacja. A ewakuować będziemy się prosto, bo pójdziemy tą samą drogą. A teraz nawet jakby mnie już mieli zobaczyć, to tak szczerze mówiąc, mnie to nie obchodzi, bo tutaj tak już wybiłem większość z nich. A tu może ucieknę ze snajperką, jak prawdziwy snajper. A tak szczerze mówiąc, mam jeszcze sześć minut nagrania, więc... No, a szybko nam to poszło. A to jest, jak już, jak już mam tak czas, to... No właśnie. Tak jak tu przybyłem, tylko ze snajperką i pistoletem. Teraz będziemy uciekać, chociaż tutaj już niko-, nikogo nie znajdziemy. Mhm. Do tamtego... Nie, tam. Do tamtego tunelu. Ciekaw jestem, czemu tutaj są dwa czołgi rosyjskie. Tutaj kolejny czołg rosyjski, czemu on stoi odwrócony do nich, tak jakby miał z nimi walczyć. Dlaczego one są zniszczone, kto je zniszczył, to mnie też bardzo ciekawi. Ale dobra, nieważne. Teraz będzie super. O właśnie. Patrzcie na to. Normalnie jak w Sylwestra. Bum. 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 O, widzicie jakie fajerwerki. Tylko ciekawi mnie, czemu tam nie, nie, ro-, nie rozwalił się też ten panel kontrolny. No, widzicie, misja ukończona i właściwie skończyliśmy teraz pierwszy rozdział. Dopiero teraz. Ja się z wami żegnam, zapraszam na następny odcinek. Yy, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia.